Cześć kochani, witam Was cieplutko u mnie na kanale i dziś przychodzę do Was z kolejnym filmem. Dziś pokażę Wam zawartość pudełeczka PureBeauty. Tak, skusiłam się na pudełko kosmetyczne, rzadko mi się to zdarza, ale powiem Wam, że kiedyś zamawiałam sobie te pudełeczka i one miały zawsze świetną zawartość. I tak jest też tym razem. Muszę chwycić jakoś pudełko, kochani, jedną ręką, bo w drugiej ręce już trzymam produkty, które były poza pudełkiem, bo się po prostu nie mieściły. No i zobaczcie, przecudowne wiosenne opakowanie i tu w ręku mam jeszcze trzy produkty, które się tam nie zmieściły. No i już Wam, kochani, powiem, co znajdowało się w tym boksie. Ceny nie pamiętam, sto dziewięć? Tak mi się wydaje, że chyba tyle zapłaciłam za boksa, więc muszę przyznać, że całkiem, całkiem fajnie. Zaczniemy od tego, co znalazło się poza pudełkiem. Zielko, płyn do płukania tkanin. Nigdy nie miałam nic z tego. Tu jest producentem oczywiście Sylveco. Egzotyczny zapach, pojemność jest czterysta mililitrów. Także mam nadzieję, że produkt się u mnie sprawdzi. Raczej nigdy nic nie używałam, jeśli chodzi o pranie produktów naturalnych, więc tym bardziej jestem właśnie ciekawa tej rzeczy. Kolejna rzecz, jaka się znalazła, to jest szampon Mia. Z tej marki coś tam kiedyś używałam, ok, natomiast szamponu też nie miałam okazji używać. Bogaty szampon pielęgnacyjny. Mamy tu jakąś pojemność, dwieście mililitrów. No i oczywiście to jest marka, która nie testuje na zwierzątkach, jest produkt naturalny. Także jestem ciekawa, jak się u mnie sprawdzi, bo moje włosy, wiecie, czasami się lubią z tymi naturalnymi produktami do włosów, a czasami niekoniecznie. No i mam tu jeszcze jedną rzecz, Soraya. Botanic Kolagen, roślinny kolagen, olej z awokado, bogata formuła. Krem pięćdziesiąt sześćdziesiąt z plusem, wersja dzienna, super, idealnie trafili. Podejrzymy sobie, jak wygląda. Jest w tubce. Także taką mamy tubeczkę, pięćdziesiąt mililitrów. Też dawno nic z Sorai, jeśli chodzi o pielęgnację twarzy, nie używałam, a kiedyś bardzo lubiłam tą markę, więc super. Patrzę się jeszcze na datę, do września. No to trzeba będzie przyspieszyć z używaniem. No i kochani, już Wam pokażę, co znalazło się oczywiście w pudełeczku. No i mamy tutaj, wiadomo, reklamę produktów, które się znalazły w środku, czyli Matrixa. Kiedyś, powiem Wam, jak chodziłam do mojej fryzjerki, to ona pracowała na kosmetykach właśnie Matrixa, więc zobaczymy, czy to się sprawdzi. Wiadomo, jest rozpiska. Pudełeczka z zawartościami mogą się różnić. Nie wiem, czy mi się będzie chciało tutaj Wam pokazywać, co, gdzie, ile kosztuje, bo cen, cen nawet nie, ceny są podane. Natomiast wyciągamy po kolei to, co mamy w pudełku. Zaczniemy właśnie od tych dwóch miniatur, które mamy z Matrixa. I oczywiście mamy małą pojemność, siedemdziesiąt pięć mililitrów szamponu. Także jestem mega ciekawa, może go zostawić sobie na wyjazd. Tu widzę, że jest olej z awokado.
Może się sprawdzi? Kiedyś lubiłam te produkty, więc kto wie. No i mała pojemność odżywki. Odżywkę mamy tutaj pięćdziesiąt mililitrów. Natomiast chciałabym się dowiedzieć, jaka to jest odżywka. Poczekajcie, kochani, chwilę. Czy tu cokolwiek będzie napisane? Szampon i odżywka z olejem awokado, kwasem hialuronowym. Intensywnie nawilża i pielęgnuje suche włosy. Także zobaczymy, może akurat sobie to właśnie na wyjazd zabiorę. Kolejna rzecz, jaka się znalazła, to jest marka Sylveco i peeling oczyszczający do twarzy. Ze skrzypem polnym, z tego co widzę, pięćdziesiąt mililitrów. Nie, tu mamy osiemdziesiąt pięć gramów, sześć miesięcy na zużycie. Powiem Wam, że ja kiedyś coś śmiałam, jeśli chodzi o peelingowanie, tylko nie pamiętam czy twarzy, czy ciała. Peeling malinowy miałam z Sylveco. Zupełnie się to u mnie, pamiętam, nie sprawdzało i to był peeling do ciała, więc mam nadzieję, że peeling do skóry twarzy będzie zdecydowanie lepszy. Także myślę, że za jakiś czas zabiorę go sobie do łazienki i zobaczymy, jak się sprawdzi. Korund, skrzyp polny i drzewo herbaciane. Także zobaczymy, czy moja skóra się z nim polubi. Kolejną rzecz, którą wyciągam z pudełeczka, to jest Face Boom. Tak się prezentuje. Udoskonalające serum z korygującym pigmentem, cera tłusta i mieszana. Także pudełko idealnie skomponowane pode mnie. I mamy tutaj pojemność trzydzieści mililitrów. Tak, pojemność jest trzydzieści. Z Face Boom ja coś tam kiedyś miałam, chyba płyn micelarny. No to oczywiście się u mnie nie sprawdził, bo mnie szczypały oczy. I chyba miałam masełko jagodowe czy borówkowe i było ok. Także mam nadzieję, że produkt się u mnie sprawdzi. Za jakiś czas na pewno w projekcie Denko dam Wam znać. Maseczka z Bielendy, maseczka taka kojąca. Tą serię malinową bardzo lubię. Ja ogólnie produkty z Bielendy bardzo lubię, one się świetnie u mnie sprawdzają. No i myślę, że maseczek nigdy dość, osiem gramów, nawilżający koktajl. Także mam nadzieję, że maseczka mi przypadnie do gustu. Kolejną rzecz mamy z marki Orientana. To jest kolejna marka, którą bardzo lubię i produkty się u mnie genialnie sprawdzają. I mamy tutaj serum Brahmi i Hialuron. To będzie już moje trzecie opakowanie, bo ja już mam dwa za sobą. Dla mnie genialne serum, pięknie nawilżające i rozświetlające twarz. Uwielbiałam. Zapach ma nieszczególny, ale ja jestem w stanie dużo znieść, jeśli widzę efekty po kosmetyku, także to serum znam, uwielbiam, także cieszę się, że się znalazło. Mam tutaj rzecz, którą już mam w swojej pielęgnacji łazienkowej. Mia, peeling do dłoni, olejkowy. Tu jest formuła biała, kremowa z delikatnymi drobinami, z olejami. Zapach ma taki sobie, ale muszę Wam powiedzieć, że dość dobrze właśnie peelinguje się dłonie, są fajne, mięciutkie później. Także nie wiem, czy sama zużyję, czy komuś podaruję, bo wiecie, peeling do dłoni nie wykonuje się też codziennie, tu jest pojemność sześćdziesiąt mililitrów, także to naprawdę na jakiś czas wystarcza. Znalazły się też trzy próbki Mamy krem B B Purito i to jest koreańska marka. A, także jestem mega ciekawa, bo ja uwielbiam krem z Misshy i ze Skin siedemdziesiąt dziewięć, tą wersję pomarańczową. No i mam tu jeszcze dwie próbeczki. Tylko muszę sobie później zobaczyć, czy to są do twarzy. Tak, tu jest jedna jest pod oczy, a druga jest do buźki, do twarzy normalnie. Także zobaczymy. Ja koreańską pielęgnację też bardzo lubię, więc myślę, że jak najbardziej będę z niego zadowolona, z tych produktów. Kolejna marka, która się znalazła w pudełku, OmniBio. Mamy tutaj naturalną ochronę U V na włosy w mgiełce. Nie wiem, czy czegoś takiego już nie miałyśmy z moją Gośką. Tu jest S P F trzydzieści. Przyda się na wyjazd wakacyjny. Mam nadzieję, że się sprawdzi, że nie będzie przetłuszczało włosów, bo tego zawsze się najbardziej obawiam przy takich właśnie produktach ochronnych. Naturalna wegańska formuła z maliną i olejem brokułowym. No właśnie, tutaj jest ten olej brokułowy, więc nie wiadomo, czy ta formuła nie będzie zbyt tłusta. No ale to wiecie, trzeba przetestować po prostu w domu, zanim zabiorę na jakikolwiek wyjazd. Tu mam jakąś ciekawą rzecz z ProSalon. Kiedyś w którymś miałam boksach już z tej marki produkty do włosów. Mm-mm. Zupełnie mi się nie sprawdzało, nie lubiliśmy się. A tu mamy do wszystkich rodzajów włosów wodę lamelarną, tak? Eliksir rozświetlający. Coś kiedyś słyszałam właśnie na temat wody lamelarnej. Zastanawiałam się, co to w ogóle jest. To jest właśnie produkt taki wygładzający. Pojemność mamy dwieście mililitrów. Zastanawia mnie tylko ten dozownik, bo to ma być do włosów czy do skóry głowy. Jak do włosów, to raczej by się nadał atomizer. Jak do skóry głowy, no to wtedy jak najbardziej yy, ta forma aplikacji jest ok, ale z drugiej strony produkt ma rozświetlać, to skórę głowy ma rozświetlać, czegoś tu nie jarzę. W każdym razie zobaczymy, czy produkt mi się sprawdzi. Dam Wam znać może w pięciu kosmetykach, już też dawno nie było u mnie takiego filmiku. No i mamy coś jeszcze do stylizacji brwi. Keratyna i pantenol Lash Brow. Z tego co wiem, to jest pięknie pachnący produkt, przezroczysty. Natomiast nie wiem, czy ja to będę używać, dlatego że ja mam brwi permanentne, a ja mam włosków dość mało, więc takie produkty u mnie się w ogóle nie sprawdzają, więc nie wiem, czy nie powędruję w dobre łapki. No i mam jeszcze produkt z kolorówki. Tak się prezentuje błyszczyk. Ma bardzo ładny kolor. Galaxy Glow. I to jest co? Star from the Star. Także bardzo przyjemny ma kolorek. Bardzo mi się podoba. Taki idealny, wiecie, na lato. Myślę, że będzie pasował. I została mi jeszcze miniaturka doktor Ireny Eris. Też już bardzo dawno nic nie miałam od niej. Mówię o tej droższej wersji, bo takie, wiecie, te zwykłe lirenki to jak najbardziej lubię, używam. A to jest ta wersja droższa. Kiedyś bardzo dużo używałam jej kosmetyków, ale tak później jakoś zniknęły z półek sklepowych.
I to jest balsam rozświetlający, urzekający ciało i zmysły. Pojemność mamy trzydzieści mililitrów, czyli myślę, że takie, wiecie, jakieś drobiny będą. Czyli też jak najbardziej na urlop powinien się sprawdzić. Kochani, to jest tyle, jeśli chodzi o zawartość pudełka. Ja jestem mega zadowolona. Jest dużo produktów, które mam ochotę przetestować, ale też widzicie, znalazło się coś, co znam i co lubię. Coś oczywiście powędruje w dobre rączki. Dzisiaj Wam, kochani, dziękuję, że byliście ze mną. Przesyłam Wam moc buziaków i widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa.